Dobra, lecimy z tym koksem. Dobra, więc tak. W tym odcinku pójdę spróbować poszukać kolejnego gościa z listy. Może mi się uda. Albo i nie. No, skąd się przycinać, Franco jedna? Dobra. Hmm. Tutaj za bardzo nie widać nic. Znaczy nie ta pustynia, ale bez przesady. Hmm. Ale będzie tutaj coś poza tym wielkim szkieletem czegoś? Chyba nie. Zaraz do Bragi wrócę. Hmm. Pozdro. W poszukiwaniu jednego frajera. No tak. Tutaj widzę, że jakieś ruiny. Co jest dziwne. Hmm.
Napaliłam, żebyś miał ciepło.
Dobra, szakale. Leżą i kwiczą, więc mogę sobie pójść zobaczyć, czy tutaj czegoś nie będzie. Hmm. Złe leczenie, te, to fajnie. Okej. Okay. Idąc tędy, dojdę do Bragi. Okej. Okay. Ja pierdzielam. Okej, czyli że tutaj nie ma nic. I najwyraźniej poszedłem w złą stronę. Hmm. Ben Erai. Hmm. <laughs> Dobra, to jeszcze lecę. Hmm, Zaraz, gdzie był ten potwór? Niedaleko bramki chyba. Okej. Okay. <laughs> To jeszcze nie przydałaby mi się jakaś przemiana. Dobra, zrobię zapis. I pierwszy raz użyję przemiany. To może mnie przynajmniej te potwory nie będą atakować. Dobra, cieniostwór. Hmm. Trochę wolno lecę. Dobra, co to jest? Wow, dobry jest. Tak, mnie pod, podjarać. A no tak, tutaj są dwa jaszczury. Hmm. Dobra, nie zauważyłem. dwa, cztery, sześć, osiem. Niby cieniostwory. Takie silne, takie słabe. Hmm, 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 hmm. No, raczej widzę, że z nimi trzeba się pobawić tym lodowym czarem. Dobra, tutaj jest jeszcze jeden. Tylko żebym na marne nie stracił tych zwojów. No tak. Nikt nic nie mogę zebrać. A szkoda. Mm, dobra, ósemeczka. F pięć. Dobra, co tam zasadniczo jest? Mm, zasadniczo tamtędy jak pójdę, to dojdę do Mora Sul. Hmm. A do Mora Sul ja nie chcę iść. Chociaż zasadniczo mógłbym pójść. Ale to za chwilę.
Dobra, jeszcze tylko tutaj polecę. Dobra, widzę, że... A nie, ja tam chyba przed chwilą byłem. Przy tych ruinkach. A może i nie byłem? No dobra, przy tych ruinach nie byłem. No ale widzę, że tutaj są pełzacze, czyli trochę expa. Dobrze by było, gdyby mi się przestało przycinać. Ranny pełzacz piaskowy. Aha, spoczko. Zaraz, on chyba miał... Tak. Ognisty puchar. Dobra, przypadkowo questa zrobiłem. Ale nie będę narzekał. Żuwaczki pełza. Aż ty. Taki cwaniak. Dobra, cwaniura. No ciekawe, ile już w ogóle mam tych yy, kielichów. Znaczy się ognistych pucharów. No ale co? Ktoś mi dawał tego questa, czy... Znaczy się ktoś questa na pewno mi dawał. Tylko nie wiem kto. Hm. Okej, dobra. No okej, dobra, czyli widać, że warto trochę tutaj sobie połazić po tej pustyni. Hmm, no właśnie, zobaczmy. Y, to są tutaj. U, serio? osiem ognistych pucharów? To jeszcze cztery. U, spoko. Skąd ja je wszystkie wytrzasnąłem? Aha, dobra, widzę, że tutaj jest mnóstwo szakali. Puk. No. Trafisz w końcu? Jest, traf. W końcu trafiłem.
Tak. Dobra, tutaj są jakieś garnki, nie garnki. Dobra. To jeszcze ten kawałeczek. Się przelecimy i zobaczymy, czy coś znajdziemy. Hmm. Tak, to jest jak się nie pamięta co, gdzie, jak. No dobra, tylko z tego co widzę, to tam jest jakiś ten mm, jakiś namiot. Może w tym namiocie coś będzie? Albo jakiś przeciwnik fajny. Ale Cruz. A spoko. Cruz, Cruz. Okej. Dobra, Cruz, co ty tutaj kurde robisz?
Hej ty, co się tak skradasz?
Bo mogę. No. Bryła magicznej rudy i przywołanie ognistego miecza. Spoko. Yussuf.
Mam już naprawdę dość tej okropnej pustyni.
Co się stało?
Nie dość, że dręczy nas ten straszny upał, to jeszcze miałem obóz na północ stąd. Pewnej nocy przybyły pełzacze pias... Jeden z nich pożarł ca... Zwyczajnie go po... Ale zanim uciekłem, dałem... Cholerny pełzacz pewnie do... No cóż, nigdy tam sam...
Co w tej krainie robi paladyn?
Przybyłem tu ze świętą misją. Magowie ognia wysłali mnie po ogniste puchary. Tak. I udało mi się jeden znaleźć. Uwierz mi, to nie było łatwe. A teraz mój puchar jest w brzuchu tego piekielnego pełzacza piaskowego.
Ranny pełzacz piaskowy nie żyje.
No i bardzo dobrze.
Co z twoim ognistym pucharem?
Znów będę potrzebować twojej pomocy. Rozetnij brzuch tego pełzacza piaskowego i potem zabierz ten przeklęty puchar do magu. Ja będę szukać dalej.
Mhm.
Ej, ty!
Co ty tu robisz?
Podawanie się za kogoś innego raczej się nie... Nie wydasz mnie. Z pewnością mogę ci...
Proszę, napij się.
Dziękuję.
Co powiesz?
Wszyscy mnie ścigają. Ukradłem klucze do świątyni Morasul i sprzedałem. Musiałem jednak uciekać.
Kto z Morasul kupił od ciebie klucz?
Miałem cztery klucze. Najemnik imieniem Kirk. Drugi sprzedałem Illi. A...
No, no, no. Podobno miałeś cztery klucze do świątyni.
To prawda. Nie wiem jednak, jeśli więcej niż cztery.
Rozumiem.
Mhm.
To znaczy, że wciąż masz klucz do świątyni.
Dobrze. Domyślam się, co planujesz. Chcesz otworzyć świątynię? Wiedz, że stary Mezir mnie przed tym ostrzegł.
Jakież to?
Mówił, że otwarcie świątyni ściągnie na nas wielkie nieszczęście.
Mm. No i spoko. Od razu klucz. Czyli to faktycznie na południe od Morasul. Czyli ja ogólnie powinienem polecieć... Hmm. Gdzieś tam. Jeśli chcę znaleźć ten... Tych dla Beneraj. Frajerów. No dobra. To sobie trochę polatam. Po tej pustyni. Hmm. Piąteczka. Hmm. W sumie zaraz mógłbym się cofnąć do tej. Do Bragi i polecieć do Riordiana. Co też zapewne za chwilę zrobię. Więc zapis. No nie, dobra, później polecę. Okej, a odcinek zbliżył się ku końcowi.